Witamy Państwa w programie COOLturka, czyli wakacyjnych spotkaniach z kulturą. To nasza nowa propozycja na tegoroczne wakacje. W czasach, kiedy nasze sale świecą pustkami, kiedy nie można organizować życia kulturalnego tak, jakby się chciało, kiedy obawa przed epidemią powoduje, że niewiele osób nas odwiedza, pragniemy w te wakacje zaproponować Państwu nową formułę spotkań z kulturą. Chcielibyśmy przedstawić Państwu lokalnych twórców kultury, tych znanych i tych, o których niewiele osób słyszało. Ich pasje i zainteresowania niech będą inspiracją dla innych. Pozwolą odkryć własny talent, który my będziemy pomagać rozwijać. Odwiedzimy miejsca i ludzi w naszej gminie, którzy są ciekawi, utalentowani, grają, śpiewają, rzeźbią, fotografują. Być może odwiedzimy także Ciebie, by pokazać Twój talent. Liczymy także na Was. Zgłaszajcie poprzez nasz fanpage ciekawe osoby, twórców kultury, których warto promować, pokazywać, wyciągać z szuflady zapomnienia. Mamy głowy pełne pomysłów, które chcieliśmy realizować w tym roku i w te wakacje. Ale cóż, epidemia pokrzyżowała nam plany. Nie ma koncertów, spotkań autorskich, spektakli. W naszej największej sali może przebywać zaledwie kilkanaście osób. I to w maseczkach, pilnując reżimu sanitarnego. Nie chcemy takiej akcji lato. Stąd pomysł na wakacyjny program, który pozwoli nam być bliżej Was. Postaramy się 2 razy w tygodniu przygotować krótki film, który pokaże nasze bogactwo kulturalne. Ludzi, miejsca i ich pasję. Zostańcie z nami. Lajkujcie nas, udostępniajcie. Promujmy kulturę gminy Piaski w sieci. Do zobaczenia.